Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z serii odcinków na temat skakanki. Otóż byłem w Decathlonie i kupiłem taki oto sprzęt. O, już jakoś go pogniotłem. Supełek mi się zrobił. No dobra, taki oto sprzęt kupiłem. Kosztowało mnie to... Jeszcze samolot leci akurat. Chcecie zobaczyć? No to kupiłem taki sprzęt w Decathlonie. Ustawiłem wysokość, tak jak każą na opakowaniu. Na skakance skakałem ostatni raz, jak miałem chyba 10 lat i się przewróciłem i mam po dziś dzień żużel w kolanie. Więc jeśli ten film skończy się tym, że znowu mam żużel w kolanie, to to będzie niesamowite, bo to nie ma żużlu. I zamierzam robić to codziennie, po 5 minut dziennie i nagrywać oczywiście. Czas start. W znaczeniu, jak zacznę skakać, to start. Aha, i będę skakał w skarpetach albo na boso. Na boso. Nie wiem, czy tak się skacze. Nic nie wiem na temat skakanki. Okej, chyba nie tak. Coś nie tak. To jest za długa. Chociaż jeden skok.
Okej, był jeden skok. Ściągam bluzę, może bluza im przeszkadza? Nie wiem. Nie, no jest za długa. Wydaje mi się, że jest za długa i muszę ją skrócić, ale i tak będę skakał. Jeszcze przez 3 minuty. Tylko trochę za długa. Skakałem.
No nie. Dobra. Nie umiem skakać na skakance. To był pierwszy raz. Było wszystko źle, uderzyłem się raz i w ogóle będę robił dalej. Skrócę ją trochę. I do zobaczenia na kolejnym filmie, gdzie będę skakał już perfekcyjnie, bo ten jeden raz już mnie wszystkiego nauczył. Strasznie się zmęczyłem też. Jak na 5 skoków, w większości nieudanych. <laughs> Miłego, cześć.